Wicelider drugiej ligi Raków Częstochowa traci tylko 2 punkty do Odry Opole. Czerwono-niebiescy mają jednak rozegrane jedno spotkanie mniej, bowiem w minionej kolejce przez złe warunki atmosferyczne nie doszedł do skutku mecz ze Stalą Stalowa Wola.
Niestety mecz się nie odbył. Przygotowywaliśmy się do tego meczu tak jak do każdego dalekiego wyjazdu, więc wcześniejsza podróż. Tym bardziej byliśmy trochę rozczarowani, że nie graliśmy, natomiast no, w tych warunkach grać się po prostu nie dało. Terminu jeszcze nie ma. Co do walkowera, no jest to niemożliwe. No, przyczyna losowa, tak, natura. Boisko nie przyjęło tej ilości wody i mecz musi być rozegrany w innym terminie.
Piłkarzy Rakowa już w najbliższą sobotę czeka spotkanie z Polonią Bytom, która zajmuje odległe 16. miejsce w tabeli. Trener Rakowa Marek Papszun nie zamierza jednak lekceważyć rywala.
Miejsce Polonii nie do końca odzwierciedla rzeczywiste zdobyte punkty, bo przypomnę, że oni są ukarani 4 punktami karnymi. Dodając te 4 punkty, byliby spokojnie w środku tabeli, więc to nie jest zespół z samego dołu. Zresztą ta liga jest tak wyrównana, że o żadnym zespole nie można tak mówić. Widzimy ostatnie wyniki, obserwujemy ostatnie wyniki Olimpii Zambrów, tak? Tutaj było spore niezadowolenie po naszym meczu. My również byliśmy troszeczkę rozczarowani, natomiast kolejne mecze pokazują, że jednak to nie był mega słaby zespół, bo w tej lidze takich nie ma. Natomiast nie zmienia to faktu, że to, co pan powiedział, my jesteśmy faworytem i tą rolę przyjmujemy i absolutnie nie lekceważymy nikogo, aczkolwiek znamy swoją wartość i wyjdziemy z takim nastawieniem zwycięstwa zdecydowanie w tym meczu.
Zapytam jeszcze o kadrę, czy wszyscy zawodnicy są zdrowi i gotowi do tego, aby walczyć o te ligowe punkty?
No zdrowi niestety wszyscy nie są od dłuższego czasu, borykamy się z problemami, natomiast w tej chwili to są już niewielkie ubytki i oby tak było do końca.
Pierwszy gwizdek przy Limanowskiego w sobotę o godzinie 14.